Ogrzewanie mieszkania, rozliczenie kosztu ogrzewania, dopłata czy może nadpłata? Witam Państwa. Na świecie szaleje zaraza. Zaczyna się sezon tropikalnych huraganów, a w Polsce wielu z Was otrzymuje tak zwane rozliczenie kosztu ogrzewania roczne. A jeśli otrzymałeś już taki, takie rozliczenie i masz dopłatę, daj lajka pod tym filmem. Natomiast jeśli masz pieniążki do zwrotu, czyli nadpłatę, daj kciuk w dół. W ten sposób będziemy wiedzieli mniej więcej, jaka jest proporcja tych, którzy dostają dopłaty, do tych, którzy dostają zwroty. Mówimy o sytuacji, w której nie ma zainstalowanych liczników ciepła, czyli urządzeń pomiarowych, które liczą ciepło i wskazują zużyte dżule. W większości niestety budynków w Polsce, zwłaszcza tych takich zarządzanych przez spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty mieszkaniowe z dawnej epoki, stosowane są powszechnie tak zwane podzielniki kosztów ogrzewania. I tutaj trzeba rozumieć, jaka jest różnica pomiędzy licznikiem ciepła a tak zwanym podzielnikiem. Także w komentarzu możesz napisać miasto oraz to, czy masz licznik czy podzielnik ciepła. Będziemy wiedzieli też mniej więcej, jaka jest proporcja, gdzie ten problem występuje najwięcej. A bez względu na to, czy wynajmujesz mieszkanie, czy posiadasz, a otrzymujesz takie rozliczenie właśnie kosztu ogrzewania. A natomiast w tym roku a, właśnie rozpoczyna się taki właśnie sezon rozliczeń. No i z tego, z posiadanych przez nas informacji wynika, że wiele osób nie zgadza się z, z tym, że musi dopłacić jakieś ogromne kwoty. Zwłaszcza ten problem dotyczy ludzi, którzy wynajmują mieszkania, którzy tak naprawdę podpisali umowę, nie zdają sobie sprawy z tego, w jaki sposób ten koszt ogrzewania jest liczony i tak naprawdę ile przyjdzie zapłacić. Od razu warto zauważyć, że dokument, który jest dostarczany do, do najemców czy, czy do czy do właścicieli nieruchomości, do wynajmujących. To nie jest dokument księgowy, czyli nie jest podstawą żadnych rozliczeń finansowych. To jest taki, jakaś taka informacja. Za rozliczenie kosztów ogrzewania odpowiada zarząd bądź zarządca nieruchomości. I to oni na podstawie przyjętego regulaminu, w jaki sposób ten koszt ogrzewania rozliczany jest na poszczególne lokale, dokonują rozliczenia. Nie jest prawdą, że dokonuje tego firma zewnętrzna, jakaś rozliczeniowa firma. Nie, to być może zarząd powierzył jakieś czynności. Nie, jakby na tym etapie ciężko też powiedzieć, na podstawie jakiej umowy, czy był do tego upoważniony i a, jaki jest zakres tych, tych, tych usług. Ale załóżmy, że to nie jest problem właściciela nieruchomości. To jest problem zarządu bądź zarządcy. To zarząd, zarządca odpowiada za rozliczenie kosztów ogrzewania na poszczególne lokale. A jeśli nie zgadzasz się z kwotą dopłaty lub zwrotu, bo na przykład ten zwrot powinien być o dużo większy, obliczyłeś miesięczne zaliczki i wydaje ci się, że ten koszt ogrzewania mieszkania jest zbyt wysoki, że zwrot powinien być znacznie większy, powinien złożyć reklamację kosztu ogrzewania. Taki gotowy draft znajduje się w grupie szkoleniowej na Facebooku. Link znajduje się w opisie. Także zapraszam do zgłębienia wiedzy. Na naszym kanale jest bardzo dużo materiałów dotyczących właśnie rozliczenia kosztów ogrzewania, tego, czym są podzielniki, czym nie są, a kto odpowiada za rozliczenie. Wysłuchaj tych materiałów, udostępnij je także swoim znajomym. Jeżeli interesuje Cię temat, dołącz do grupy na Facebooku, tam możesz się podzielić swoimi przemyśleniami, inne osoby też mogą Tobie udzielić jakichś informacji. Niebawem ruszamy ze szkoleniami, także bez względu na to, czy otrzymałeś dopłatę, czy nadpłatę, jakąś niewielką. A jeśli otrzymałeś dopłatę, daj lajka, jeśli otrzymałeś nadpłatę, daj kciuk w dół, a w komentarzu proszę napisz miasto, z którego pochodzisz oraz to, czy masz podzielnik, czy licznik ciepła. Zachęcam Cię do wysłuchania kolejnych naszych materiałów oraz wszystkich poprzednich, jest ich ponad sto na naszym kanale. Także do usłyszenia.